Proście dziadków, bo to tylko u nas. Proszę.
Wy się, dziewczyny, źle mierzyłyście.
Jak to zmierzyć?
I powiedz, ile ma.
Jezusie.
Tak, żeby ta fiszbinka dotykała kości i skóry, nigdy nie wbijała się w pierś. Pokaż, ja sprawdzę.
Możesz zobacz.
Dobrze.
Każdy biustonosz z tyłu podchodzi do góry, a z przodu opada w dół. Co na to rada? Dobrze go dobrać.
Kiedy kupujecie za luźny stanik, to ten biustonosz macie tak.
O Jezu, jakie kolory, o Jezu, jakie kolory!
Po swojemu se poprawię, bo tutaj mnie tutaj coś nie pasuje. O.
Za niska, za chuda czy za koścista, pamiętaj, że jesteś wciąż Zawsze wchodzi słońce, zawsze wchodzi <laughs> urok i zawsze wchodzi irytująca uroda, ale powoli się już do tego przyzwyczajam. Witaj w naszym klubie, Blanusiu!
Dzień dobry, moja królowo.
O, proszę.
Dzień dobry wszyscy.
I to jest właściwy sposób zwracania się do mnie.
Ja tu uwielbiam, bo to jest czysta przyjemność.
Moje ego, słuchajcie, ma już mdłości, jest tak przekarmione.
O, moja kochana.
Dziewczyny, na waszą prośbę i tak naprawdę to sprowokowały wasze pytania. Ja dostaję, i Blanka też, obie dostajemy, tak dużo pytań, jak się zmierzyć, jak dobrać sobie rozmiar stanika. Uwaga, kiedy nie mamy możliwości skorzystania z salonu brafitterskiego. Oczywiście nic nie trzeba umieć, pójść do salonu i tam zrobią wam wszystko. Ale ja wiem, że wy jesteście z różnych stron świata, z różnych zakamarków Polski. Macie też różne możliwości przemieszczania się. Więc dziewczyny, dzisiaj specjalnie dla tych, które chcą spróbować doboru fajnego stanika przez internet razem z marką KrisLine, cudownym producentem, polskim producentem naprawdę rewelacyjnych, światowej klasy biustonosze. My już KrisLine wam pokazywałyśmy wielokrotnie, a dzisiaj przejdziemy sobie spacer po stronie KrisLine i zobaczycie, jak z centymetrów przejść na rozmiar. Ale najpierw trzeba się prawidłowo zmierzyć. I przy okazji też tych pomiarów Blanka wam powie o tym, co to znaczy, jak już ten stanik przyjdzie, jak go ocenić, czy on dobrze leży.
Tak, ale też zwróciłyśmy zawsze uwagę.
Dobra. Oddaję ci głos, kochana.
O, dziękuję bardzo. Słuchajcie, zwróciłyśmy też uwagę na to, że przy metamorfozach, które też często tutaj robiliście, wy się, dziewczyny, źle mierzyłyście.
Tak. No właśnie.
I nie było chyba ani razu takiej sytuacji, żeby można było to przenieść, żebym ja wasze wymiary mogła przenieść na ten właściwy.
Jak podawałyście te wymiary w tabelkach do metamorfoz, to rzeczywiście one potem były ni pri czym, uwaga, nie do rozmiaru, do tych centymetrów, które wyście podawały.
Tak. To co?
Blanka, to w takim razie powiedz nam, Jak się mierzyć? I my taką mamy cudowną pomiarówkę tutaj, czyli Olę.
O, mamy po prostu cudowną.
Olusiu, zapraszamy cię. Zobaczcie, pana, proście dziadków, proście dziadków, bo to tylko u nas, proszę. O, mamy taką cudowną pomiarówkę, również irytująco piękną. Dziewczyna jest piękna i młoda, ale ma centymetrów właściwą ilość do pomiaru.
Ale słuchajcie, bierzmy się do rzeczy, proszę bardzo.
Blaniusiu, jedziesz. To ja, słuchaj, sobie Nie, ja do roboty?
Nie, nie, Beaciu. Słuchaj, do roboty, proszę bardzo. Będziesz mierzyć moją cudowną Olę.
Stań do mnie, o tak. To dobrze, to...
Bierzemy centymetr do ręki.
Ale najpierw sama, czy ty mi będziesz mówić?
Najpierw mierzymy w obwodzie.
Będziesz mi mówić, dobra.
Będę pomagać. Dziewczyny przed telewizorami, przed komputerami.
Centymetry w ręce. Pod biustem.
Tak.
Jeżeli nawet jesteśmy bez stanika, to musimy się dobrać pod ten biust, tak?
Dokładnie.
Tam se pod pachy go odsunąć, jak coś ma.
Raczej łapiemy się mocno, ściskamy. 85.
86. 5, 85, 85.
85, 85, 86.
A teraz jak to zmierzyć? Bo to tak.
Moment, patrzymy w tabelkę. Każda firma, słuchajcie, ma inną tabelkę i inną rozmiarówkę. My dzisiaj pracujemy na marce KrisLine, więc my zwracamy uwagę na markę KrisLine.
KrisLine, tak.
Ja polecam tą markę do większych i średnich biustów. Tam naprawdę każda z nas znajdzie coś dla siebie. Jeżeli zmierzyłyśmy w marce KrisLine, ile było centymetrów?
85, 6.
85,6. Proszę bardzo, szukamy się.
85 jest. Ale teraz co dalej?
85 mamy tutaj w centymetrach, prawda?
Tak.
Tutaj nie jest takie to do końca bardzo fajnie czytelne, ale okej, odejmujemy od tego minimum 5-10 centymetrów maksymalnie, żeby powstał nam rozmiar.
Tak.
Więc jeżeli mamy tutaj 86, 85, odejmujemy 5, to pod biustem rozmiar wychodzi nam 80.
85, 6, 80, 80.
Ale kiedy mamy troszeczkę większy biust, odejmijmy sobie troszkę więcej. Więc ja bym tu dobrała naszej Oli 80 albo 75 pod biustem.
Dobra, czyli słuchajcie.
I stop.
Stop, właśnie.
Mamy obwód pod biustem. 85, odejmujemy 5, maksymalnie 10 centymetrów.
Czyli poczekaj, przy większym biuście odejmujemy 7, 8, nawet 10, a przy średnim 5.
Tak. Tak, ja tak uważam i ja tak liczę u siebie.
Dobra.
Teraz mamy drugi pomiar, bo mamy dwa pomiary.
Mhm.
Mierzymy się zawsze pod biustem i mierzymy się w miseczce. Zmierz mi na prosto, Ole, kiedy tak Ola, tak jest, po środku biustu i powiedz, ile ma.
Na prosto w tym biustonoszku. Jezusie.
Ale tak troszeczkę się tak, wiesz, tak o, tak o.
110.
110. Teraz Ola się pochyli i proszę zmierzyć.
W zwisie?
No powiedzmy, że w pochyleniu.
Ola, zajdę cię od tyłu. Zajdę cię od tyłu. Mocno, pochyl się. Mamuniu. Panowie, kamerzyści oszaleli, słuchajcie. Trzymajże to.
Dobrze. I w pochyleniu
No, tutaj ci wyszło 114.
mamy, kochana, 119. 114, przepraszam, nie widzę.
Chcę wam powiedzieć, że kiedy, więc jaki jest tego finał?
114. A ja mogę pójść zmierzyć Olę bez stanika w zwisie tam?
Kiedy stoimy, tak, poczekajcie, kiedy mierzymy się troszeczkę na prosto, to trochę nam ten rozmiar się przekumuje.
Dobrze.
Kiedy się pochylamy, wtedy mamy 114 cm, prawda?
Ale ja jeszcze zmierzę Olę bez stanika w zwisie.
Dobrze, dobrze, poproszę.
A ty gadaj, a ja idę Olę zmierzyć bez stanika w zwisie, bo już wszystkie pomiary mamy.
A ja wam powiem, jak spojrzeć na tabelkę i powiem wam, jak mniej więcej tutaj siebie odnaleźć. Zobaczcie, kiedy wymierzymy się pod biustem i w rozmiarze 75, ja może tak wezmę, wam pokażę.
Pochyl. I teraz trzymaj.
Tutaj mamy rozmiar pod biustem, więc my ustaliłyśmy, że to jest mniej więcej 75 albo 80 pod biustem. To teraz w biuście nasza Ola ma 114 i 114 to wychodzi gdzieś tutaj między miseczce 75 miseczka I w miseczce też I wychodzi w 80 pod biustem. Więc tutaj będziemy się szukać, a potem sprawdzimy
W zwisie bez stanika było 117, 118.
117, 118. Tak. Ja myślę, że to znajdziemy tutaj w tej miseczce I. Zobacz, 116, 118 w 80.
Tak jest, to jest dokładnie to, co wyszło w biuście.
Dokładnie. I tutaj będziemy miały też w miseczce J 75 pod biustem. Więc już dla Was też jest taka bardzo cenna informacja, że kiedy nie możemy znaleźć się konkretnie w tej tabelce, to załóżmy, że zamówimy dwa biustonosze, z czego dwa przymierzymy, jeden oddamy, bo tutaj Ola nasza też jest na granicy 80 i albo 75 J, prawda?
Tak. Zaraz powiesz, co to znaczy dobrze leżący biustonosz, ale ja was najpierw przeprowadzę do tej tabelki.
Tak.
Dobra? No bo pewnie już przebieracie nogami, jak tę tabelkę znaleźć. Ona jest dosyć schowana na stronie KrisLine, ale my wam ją pokażemy. Poprosimy Zbyszku o stronę marki KrisLine na ekran. Wchodzicie na stronę marki KrisLine. Zjeżdżacie na sam dół. Na samiuśkim dole jest napis rozmiarówka. Rozmiarówka i to jest ta tabelka wydrukowana, na której pracuje dzisiaj Blanka.
Tak.
I według wskazówek Blanki, czyli po odjęciu między 5 a 10 centymetrów od rozmiaru pod biustem, zmierzeniu się na wzwisie na gola, patrzycie, w którym jesteście okieneczku. I teraz pokaż Zbyszku stronę homepage i wybierz produkty.
Bielizna, biustonosze, przepraszam.
Albo po lupce też można.
Biustonosze. Dobra. I teraz zobaczcie, tutaj mamy tabelkę. Znajdź 90J.
85 i lepiej poszukaj, bo dla niej to nie będzie.
85 i ona wie lepiej, jak ja mam cycki, to prawda. To jestem ja? Dobra, zobaczmy, co jest dla mnie. Zobaczcie, jak sobie przejdziecie na ten wasz rozmiar centymetrów, to od razu po wybraniu wyskakują wam te fasony, które w tym rozmiarze są.
Tak, na górze też jest lupka, można sobie w lupkę wpisać 85 i albo J.
Jak już znamy, tak?
Też wszystko ci wyskoczy, tak.
Wszystko wyskoczy.
Mhm.
I teraz mamy historię taką, że wybrałyśmy sobie ten rozmiar, ale zanim ten biustonosz zamówimy i zanim on przyjdzie i Blanka pokaże, jak go oceniać, to Blanka ma dla was wspaniałą wskazówkę, która wymaga trochę inwestycji na początku, ale można tę kasę odzyskać. Blaniu, co jest optymalne przy takim wyborze zdalnym biustonosza?
Jeżeli w tabelce odnajdujecie się w dwóch rozmiarach, takich sąsiednich pomiędzy sobą, to ja Was namawiam, żeby zapłacić i kupić obydwa te rozmiary, takie sąsiadujące. Wtedy się przymierzy w domu, zobaczy, w którym się lepiej czujemy i jeden można odesłać.
I KrisLine ma taką możliwość. Dodatkowo jeszcze KrisLine ma bardzo fajną możliwość brafittingu przez telefon. Łączą się nawet na Messengerze. W związku z tym, jeżeli nie chcecie inwestować w te dwa biustonosze, to warto jest też po otrzymaniu tego biustonosza albo na przykład tych dwóch, zadzwonić na tą poradownię Krisline'u, połączyć się na Messengerze i pokazać, żeby brafiterka chociażby online powiedziała, ten jest bardziej wskazany.
Tak.
Przyszły nam biust, czyli tak, wiemy jak się zmierzyć. Pod biustem -5 do 10, w biuście w zwisie, zamawiamy przynajmniej dwa okoliczne, dzwonimy do KrisLine i robimy sobie brafitting online. Przyszły nam teraz staniki. Jak zwracać uwagę?
Rozpakowujemy paczkę, proszę bardzo.
Tak, z radością.
Wchodzi nasza piękna Ola i teraz słuchajcie.
Boże, jakie te modele są cudne.
Tak, oczywiście teraz mamy już prawie wiosnę, więc my kochamy wszystko, co będzie w takich kolorach.
Ja mam dzisiaj taki czarny,
Zastąpi nam stanik w jakim kolorze?
cielistym, białym zastąpi.
Białym nam zastąpi. Wszystko, co jest cieliste, łososiowo, morelowe, pudrowo-różowe, zastępuje nam biustonosz biały.
Przepraszam.
I teraz posłuchajcie, jeżeli mamy, staramy się go założyć, więc przede wszystkim, żeby tak mieć stanik założony jak nasza cudowna Ola, ja zawsze uczę u siebie, że łapiemy za fiszbinę, podkładamy sobie bardzo fajnie pod sam biust, wtedy z łatwością zapinamy się tutaj, słuchajcie, nisko na plecach.
W pasie.
Przy samej pupie. Kiedy założycie staniczek najpierw na ramionczka,
Bardzo trudno jest między łopatkami się dobrać do zapięcia.
to te ramionczka nam tak sprężynują. Ja tutaj się wystroję, kurczę, raz w gacie, raz staniki.
Tak.
I zobaczcie, jak ja bardzo muszę wyginać ręce, żeby sobie zapiąć.
Wygiąć się.
Jest o wiele ciężej, łatwiej jest najpierw.
Pokaż jeszcze raz, jak zakładamy biustonosz.
Ja uczę w ten sposób, że łapiemy za fiszbinkę, podkładamy pod biust, zapinamy tutaj niziutko z tyłu.
I zapinamy nisko. Niziutko, łatwo się dostać.
Tak, te ręce nam się aż tak bardzo nie wyginają.
I potem wkładamy ręce w ramionczka.
Potem zakładamy ramionczka, a później pochylamy się troszkę. Nasza Ola to już jest taka
Wytrenowane.
wytrenowana, wyszkolona. Zresztą ma piękny biust i też o niego dba, dlatego tak wygląda. I co robisz, Ola, potem? Pochylamy siebie.
Pochylam się i wyciągam.
Tak, i teraz zobaczcie, ja jeszcze też uczę w ten sposób, bo wy bardzo często tak robicie, że wy sobie łapiecie tu.
Tak.
Tu ciągniecie tą koronkę, tu wkładacie tą rękę, ale my nie wygarniemy piersi.
Ile ja miałam przed szkoleniem z tobą dziur w tych koronkach.
No właśnie, niszczymy stanik, a my tak naprawdę musimy złapać tu za fiszbinę, włożyć całą rękę tutaj pod pachę, tak, żeby ta fiszbinka dotykała kości i skóry, nigdy nie wbijała się w pierś.
Błagam cię. Prawie pod pachę. Tak.
Kiedy dobrze wygarniemy, to tutaj mamy tą miskę taką pełną. Tu nam nic nie faluje, nie odstaje i tak dalej. Więc jeżeli wygarniemy dobrze biust z pod pachy, tutaj z boku, z tej strony, to mamy całą miseczkę wypełnioną. Zwracamy uwagę również na mostek. Słuchajcie, musi tak przylegać.
Rów mariański musi być.
Musi być ten rów mariański, musi mosteczek przylegać. To jest bardzo ważne dla zdrowia, ponieważ mostek, fiszbina, która nam przylega do mostka, robi nam taką przeciwwagę, słuchajcie.
Też tak mam, żeby nie było. Proszę. Proszę, ja możesz zobacz.
Pokaż, ja sprawdzę. Dobrze. Słuchajcie, to jest taka przeciwwaga, gdzie wtedy kręgosłup, odcinek piersiowy nam odpoczywa, tu nam bardzo fajnie dochodzi.
Proszę.
Co musimy zwrócić, na co jeszcze uwagę przy zakładaniu tego nowego biustonosza?
Tak.
Poprosimy tyłem. Zobaczcie. Nie chcę Wam powiedzieć, żebyście nie bały się tej ciasności. Kiedy kupujecie za luźny stanik, to ten biustonosz macie tak. Robi się taka bułka, z czasem tutaj druga.
Tak.
Biustonosz, zwróćcie uwagę, ja Wam pokażę na może z boku, będzie to łatwiej widać, bo ja tak robię z klientkami w przymierzalni, że kiedy tu mamy biustonosz bardzo nisko, to nam się robi taka bardzo fajna przeciwwaga.
Tak.
Kiedy?
On nas prostuje też.
Poczekajcie, ja troszeczkę tutaj jeszcze po swojemu se poprawię, bo tutaj mnie tutaj coś nie pasuje. O!
I teraz zobaczcie, kiedy mamy staniczek założony, o tak chyba będzie lepiej, to tu mamy wszystko gładkie i żadnych...
Blisko talii dosyć. Dosyć blisko talii.
Tak, dosyć blisko, jest nisko.
Lub miejsca, gdzie niegdyś była talia, ale przynajmniej tego odcinka pleców.
I teraz kiedy wy, zobaczcie, kupicie sobie za luźny, to nam od razu ten biust ciągnie się w tę stronę.
O! Zatrzymam cię, bo właśnie zatrzymałam, do tego jest fantastyczne pytanie.
No to poproszę.
Obniżony żołądek, nie wiem co to znaczy. Duży biust, bardzo szczupła i bardzo starsza babcia.
Ja wiem, tak.
Każdy biustonosz z tyłu podchodzi do góry, a z przodu opada w dół. Co na to rada? Dobrze go dobrać.
O wiele ciaśniejszy musi być biustonosz. O wiele.
Zmierzyć ową babcię, którą serdecznie pozdrawiamy. Tak jak mówiłyśmy, nieważne, że jest bardzo szczupła i ma duży biust, bo na stronie KrisLine jest rozmiar do T. Do T. Wyobrażacie sobie?
Słuchajcie, jeszcze chcę powiedzieć bardzo ważną rzecz, bo to mi umknie. Kiedy kupujemy biustonosz, zapinamy się na pierwszą haftkę z brzega. On jak się rozciąga, to my sobie dalej go przesuwamy. To jest najważniejsza rzecz. Ale chcę wam powiedzieć, że on musi być na tyle luźny, że my nigdy nie mierzymy się tak.
T.
Wiecie, nigdy tego nie robimy, bo nawet w za ciasnym staniku tutaj będzie zawsze luz.
Jasne.
My zwracamy uwagę jako brafiterka, przejeżdżam zawsze klientce pod całym obwodem i wtedy przejedziemy sobie, tak, nie patrzymy, przejedziemy spokojnie.
No tak se nie przejedziemy same. A przejedziemy? A przejedziemy, kciukami chociażby.
Po prostu chodzi o to, że kiedy jest nisko, jest nam wygodniej, bo nasze plecy tutaj są węższe. Kiedy my bierzemy stanik tu, to potem robimy sobie tą bułeczkę, robimy sobie tą bułeczkę pod pachą i całość nam ciąży do przodu, kręgosłup nie jest odciążony, a kiedy jest nisko na plecach, to to wszystko nam bardzo fajnie trzyma.
Zdecydowanie jak jest nisko, to jest wygodniej. Bardzo ważna rzecz.
Tak, no jeszcze można wiedzieć.
Pytanie, które pada zawsze, ja je może uprzedzę. Jak Ola wyjdzie w następnym komplecie, to powiesz nam, na które haftki zapinać, bo tego jeszcze nie mówiłaś nam dzisiaj.
Mówiłam przed chwilą, ale powtórzę, bo to jest najważniejsza rzecz.
Ale wiesz co, bo jakby nie wybrzmiało mi wystarczająco jasno, dlaczego na pierwszy i co potem robić, kiedy przechodzić na następny, a Ola nam pokaże kolejny przepiękny komplet marki KrisLine.
Okej. Zaraz zobaczymy.
Zapraszam Was na stronę www.krisline.com.
Tak.
Zjeżdżamy na sam dół, tabelka z centymetrami w zakładce rozmiarówka, a potem o zobaczcie, jeszcze raz macie. Rozmiarówka, szukacie się w centymetrach, wracacie na homepage, czyli na stronę główną, pod hasłem biustonosze znajdujecie swój rozmiar. Uwaga, słuchajcie, ja nie mogłabym przecież darować żadnej marce, która z nami partneruje i z nami współpracuje, żeby nie było rabatu. Mamy, uwaga, od marki KrisLine na hasło Mądra Babcia, z O normalnie osobno pisane Mądra Babcia, 10% rabatu na zawsze, na wszystko.
Dziewczyny, nie ma co czekać. Teraz jest piękna wiosenna kolekcja i też modele znikają ze strony, więc rzucajcie się do tego. Ja dostałam też nowy, proszę bardzo. Jeszcze raz pokażę, żeby nie było.
Tak, jeden z najnowszych teraz jest modeli, tak.
Tak, to jest najnowszy. Mam do tego takie same gadki, pozwolę sobie już nie pokazać.
Nazywa się pięknie model C.
Si, czyli tak.
Nie?
Po prostu godzę się na wszystko w tej bieliźnie. <laughs> Albo facet się godzi na wszystko. Dobra. Nowy o Jezu, jakie kolory, o Jezu, jakie kolory!
Słuchajcie, oczywiście lilowy, taki okrzyknięty w takiej nazwie Very Peri, kolor zeszłego sezonu, ale też dopiero w tym roku będzie u nas królował tak naprawdę.
Ten lilowy, jaki piękny.
O haftkach mówimy, tak, Beatko? Dziewczyny chcą jeszcze raz powtórzyć o haftkach.
Jeszcze raz bardzo ważne, bo są różne, że tak powiem, koncepcje tego zapinania.
Koncepcja jest, słuchajcie, jedna.
No właśnie.
Kupując biustonosz, musimy go kupić troszeczkę, czuć, że on jest taki ciaśniejszy, zapinając się na pierwszą haftkę z brzega, ponieważ biustonosz się rozciąga, składa się z gumek, z materiałów, to wiecie, to tutaj im większy biust, tym ten biustonosz więcej pracuje, więc mamy tego świadomość, że będzie się troszeczkę pomału rozciągał.
Tak. I kolejne haftki nam rozciągał.
Więc ta haftka jest dla stanika, który kupujemy. Za parę miesięcy, kiedy troszeczkę nam się ten biustonosz poluzuje, pójdzie nam do góry, nigdy nie ciągniemy ramionczkami, tylko sobie regulujemy obwodem.
Tylko tak jest.
Kris akurat jako jedna z nielicznych firm tak naprawdę ma tak bardzo dużo tego zapasu.
Haftek.
My mówimy takiego zapasu.
4. Tak.
Oczywiście tak, ustaliłyśmy tutaj rozmiar 75, akurat mamy na sobie z Krisa zawsze, Ola ma 75i, dobrze mówię? 75i, więc patrzymy, że w tym rozmiarze zawsze będą cudowne, szersze ramionczko.
Tak.
Piękny, mocny, taki stabilny bardzo obwód, który też nie może ktoś w rozmiarze, nikt, wiecie, czasami ktoś przychodzi i mówi z takim rozmiarem biustu, Pani Blanko, ale mi się marzy cieniutkie ramionczko.
Wspaniałe, wspaniałe. On jest zawsze wzmocniony, wiesz. O, do dużego biustu.
Mi się marzy cienki obwód. <laughs> Tak, ale to nie jest, nie wszystko jest dla każdego.
Dla wszystkich.
I tu musimy pamiętać o tym, że nasze zdrowie i ta wygoda bierze właśnie się z tego szerokiego obwodu.
Tak, mam od razu odpowiedź. Emilka pisze, a co jak któraś z nas ma mały biust i nie lubi fiszbinów? Nie można nie lubić fiszbin w stanikach.
Przy małym biuście można.
Można?
Kris ma też cudowny model.
Przepraszam.
Ja myślę, że my zrobimy to o małym, bo to jest zupełnie inna bajka.
Program o małym biuście.
Jeżeli firma Kris się zgodzi, oni mają taki teraz nowy, fajny model. Im większy biust, tym bez fiszbiny sobie biustonosz nie poradzi. Te małe biusty, teraz trochę już jest ileś tam nowych takich fajnych rozwiązań, które powodują, że ten mały biust może się bez niego obejść, ale to naprawdę musi być super fajna konstrukcja.
Słuchajcie, powiedziałabym tak. Czy mały, czy duży cycek, czyli biust. My lubimy to słowo cycek, prawda?
No oczywiście.
To powinnyśmy być A, dobrze się zmierzyć same, dobrze przełożyć rozmiar w centymetrach na rozmiar stanika. Najlepiej zainwestować w dwa z potencjalnym zwrotem jednego. Zadzwonić do KrisLine, na stronie jest telefon na konsultację brafiterską online. Pokazać, który jak leży i pani brafiterka powie, sugeruje, żeby zostawić ten. To wszystko było dla was, dziewczyny, które macie w pewnym sensie pod górkę i pod wiatr do salonów brafiterskich. No bo nie ma nic lepszego jak takie Blanki w całej Polsce, chociaż ona jest jedyna, ale ona je szkoli.
Tak, jak ja tam złapię, wygarnę.
Ale ona je szkoli, słuchajcie. Jeśli ktoś mieszka w okolicach Łodzi, jest wspaniały sklep firmowy w fabryce, w wytwórni KrisLine.
W Głownie.
Tam byłam, też cudowne brafiterki, przemiłe, przeciepłe i w ogóle naprawdę nie wyjdziecie bez stanika stamtąd.
Tak. Można spotkać czasami szefową Marzenkę, która też przyleci i tam po swojemu porządzi.
Tak, prowadzi to mama z córką. Przemiłe kobitki, Marzenko i Olu, pozdrawiamy.
Ale chcę jeszcze... Tak, chcę jeszcze powiedzieć, że marka KrisLine, ja ją kocham za to, że to są przede wszystkim prawdziwe hafty. Super jakości koronki, słuchajcie.
Tak, to prawda. To prawda.
Chcę wam powiedzieć, że ja osobiście rekomenduję, że im większa jest fiszbina i mamy większy biust, składamy stanik na pół, wkładamy do specjalnego woreczka i w pralce w 30 stopniach nic mu się nie stanie.
Nie ma oszustwa. Nie gotujmy tylko tych staników na zupę.
Nie wolno wstawić stanika do pralki bez woreczka, ponieważ fiszbiny się zniszczą i wychodzą.
I zupa na staniku też nie.
I zupy też z tego nie ugotujemy. Natomiast wszystko, co jest delikatne, ale wiecie, i dobrej jakości ubrania teraz i tak naprawdę każdy materiał nie lubi, tak, nie lubi wysokiej temperatury, więc w 30 stopniach delikatne pranie, nic się nie stanie, a dobrze go wypierzemy.
Można kupić woreczki do prania do drogerii. Dziewczyny, ja już z Blanką nie możemy was nauczyć bardziej. Wiecie, jak się mierzyć pod biustem, odejmujemy, mierzymy się w zwisie, wchodzimy na KrisLine, zjeżdżamy na dół na rozmiarówkę, szukamy siebie w centymetrach, wracamy na stronę tytułową KrisLine, szukamy swojego rozmiaru, zamawiamy dwa obok z potencjalnym zwróceniem jednego, dzwonimy do Krisline'u, pomagają nam zdecydować, który sobie zostawić, a tak naprawdę kto może, to pędzi do salonu.
Ale jak już wybierzecie ten biustonosz, to ja namawiam Was osobiście, żebyście pomyślały o majtkach do kompletu, ponieważ KrisLine ma 2 albo 3 rodzaje zawsze majteczek, które możemy dopasować.
Tak. Wspaniałe. No nie pokażę, ale też mam.
No słuchaj, smutno nam z tego powodu, no musimy to przeżyć.
No,
Natomiast chcę Wam zwrócić uwagę, że teraz naprawdę w trendach i w modzie jest bielizna taka dosyć troszeczkę wyższa.
zdecydowanie wyższa.
Zwracamy uwagę, że te wszystkie piękne majteczki są pięknie wykończone, też z tych samych koroneczek, więc namawiam Was, żebyście zerknęły, bo jak jest dobra teraz promocja, To warto kupić sobie zawsze cały komplet.
Tak, minus 10%. Ja na przykład bardzo lubię kupić sobie biustonosz i dwie pary takich majtek i mam to na długo.
No to ty jesteś prawdziwa dama z klasą, tak właśnie.
Tak. Tak, Dorotko, pytasz, czy widzisz sklep KrisLine w Belgii. KrisLine eksportuje oczywiście na Europę swoje produkty. Bardzo dziękuję, Blaneczko.
To co? Żegnamy się, żegnamy się.
Dzięki ci, skarbie, za to, że przyjechałaś do nas. Jesteśmy znowu mądrzejsze.
Ja całuję was wszystkie mocno, oczywiście z okazji Dnia Kobiet, który się zbliża. Życzymy wam po prostu, żebyście po prostu były, niczym się nie przejmowały. Nie musi być idealne, a każda z nas i tak jest wyjątkowa.
Ja przytoczę fraszkę, która zrobiła karierę. Za gruba, za chuda, czy... Nie, za niska, za chuda, czy za koścista. Pamiętaj, że jesteś wciąż zajebista.